Siemano, z tej strony M B N jeden dwa trzy ful i zapraszam was do, na moją nową serię pod tytułem Kreatywnie. Tak. Em, w tej serii będę robił pixel arty, fan arty itp. Itd. Coś z wełny w każdym bądź razie. No i tak. Mm, seria będzie się pojawiała spontanicznie, czyli może być nawet jeden odcinek na dwa do trzech tygodni. W zależności od kiedy będę miał, e, czas na takie budowanie i chęci, bo to do tego trzeba mieć chęci. I tak, to było na tyle z tych spraw organizacyjnych. I pierwszy odcinek chcę zadedykować Paplokowi. Serdecznie Cię pozdrawiam i polecam Paploka. E, tak, e, dlatego, że ostatnio bez żadnych właśnie, e, powodów nie pytałem się, czy mnie poleci, czy w każdym bądź razie co innego. Polecił mnie z tak od siebie. Powiedział, że coraz lepiej mi idzie nagrywanie. Więc tak. Mm, ja mu podziękowa-, podziękowałem w komentarzu, ale uznałem, że to za mało, więc na pierwszy odcinek postanowiłem na tej mapie, otóż to, pięknej, płaskiej. Tam, tam mam wioskę N P C, tu mam wioskę N P C, a za sobą mam Spyro! Hello Spyro! Co tam? Tak. Ci, co oglądają Paploka, wiedzą, o co mi chodzi ze Spyro. Ups, mały błąd. Um, momencik. Miałem crasha mapy i trochę mi zepsuło mojego pixel arta. O, miał białe tło w ogóle, ale w połowę ucięło, to je zniszczyłem. O właśnie, tak. Tak, Paplokh, to dla ciebie takie małe podziękowanie ode mnie i sam raz na pierwszego pixel arta na tej mapie. Tak. Więc przyjmij moje podziękowania. Tak, Spyro się cieszy. <laughs> Miałem zrobić mu jeszcze taki, e, dym z pyska, ale to brzydko wyglądało. E, więc tak. No, to było na tyle. Ja tu zostawiam wam, o, tak piękny koniec ze Spyro. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie czerwonych, dawajcie w górę. Na razie, cześć i czołem, na razie, pa, pa. Ja, i doradźcie, jak ja mam w pixel arta albo fanarta zrobić kolejnego?